Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego Tank Models. W trakcie, kiedy jeszcze byłem na urlopie, polska firma First to Fight, wydająca serię Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, wydała kolejny numer. Jest to numer dziewięćdziesiąty drugi i jest to model bardzo oczekiwany przez wielu modelarzy. Mianowicie bohaterem dzisiejszego unboxingu będzie zestaw dwukonnego przodka piechoty do armaty Bofors trzydzieści siedem milimetrów wzór trzydzieści sześć. Podobno mam być niesamowicie, dzisiaj rozmawiałem w ogóle z Tomkiem Kowalczykiem z First to Fighta i podobno mam być niesamowicie zaskoczony. Widziałem takie zdjęcia sklejonego tego modelu z takiego wczesnego testowego, testowej ramki i powiem Wam, że <clears throat> byłem bardzo mile zaskoczony, ale jeszcze na oczy tego zestawu nie widziałem. To, co robię w tej chwili, będę pierwszy raz razem z Wami widział ten zestaw. Tak prezentuje się pudełko, na którym widzimy właśnie dwukonny właśnie piechoty polskiej z okresu z lat trzydziestych przodka. Dlaczego piechoty mors-, piechoty polskiej dwukonny? Ponieważ kawaleria używała trzykonnego takiego przodka, były trzy konie, a piechota w zaprzęgu miała tylko dwa konie. Tak prezentuje się artbox. Bardzo przyzwoity, ładna grafika, nie, nie, nie jest to grafika taka monotonna, tylko widzimy, że tutaj właśnie dokładnie ten zestaw widzimy, tutaj fragment Boforsa zaczepionego, który jest oczywiście w oddzielnym numerze. W tamtym Bofors jest pakowany w dwa zestawy armaty wraz z obsługą. Tu mamy tylko jeden przodek wraz z figurką. Na drugiej stronie widzimy właśnie malowanie tego, tego przodka, jak pomalować też zaprzęg, czyli konie, i tu jest bardzo dobrze to pokazane. W Wojsku Polskim tego typu umaszczeniem były konie. Nie było żadnych białych, karych czy innych koni, tylko tej maści właśnie, gdzie one były koloru brązowego, czyli taki kasztanowy kolor, oraz posiadały w większości właśnie czarne grzywy. To jest bardzo duży plus, ponieważ niektórzy wykonują, malują za konie do wojska, na przykład umaszczone dwubarwnie, tak, co jest błędem. Z reguły armie, zresztą na zdjęciach to widać, z reguły armie, które używały konie, były to jednej maści konie. Na drugiej stronie właśnie widzimy, jak pomalować ten przodek. Mamy również sugerowane przez producenta kolory farb dwóch producentów, Baecho, jak i również Hatake, czyli po polsku Vallejo. Mamy również opis modelu w języku polskim, w języku niemieckim, w języku angielskim. Mamy oczywiście maila, jak i również stronę. No i oczywiście mamy też numer, że jest to już, posłuchajcie, dziewięćdziesiąty drugi zestaw, jaki wyszedł z serii Wrzesień trzydzieści dziewięć, jeżeli chodzi o modele. Nie spodziewałem się aż tego. Tak wygląda gazetka, którą kupujemy wraz z modelem. Jest to, tak jak wspomniałem wcześniej, dziewięćdziesiąty drugi numer. No i tutaj mamy zawartość, opis Obrona Północnej Granicy, część trzecia, autorstwa Karoliny Kowalczyk. Zdjęcia z tego okresu, zdjęcia przodka. Tutaj mamy również krótką biografię jednego z oficerów Wojska Polskiego, pułkownika Apoloniusza Zawilskiego. Mamy bardzo dużą już instrukcję złożenia na środku. Mamy też jak pomalować jeszcze raz w dużej skali. Bardzo się cieszę, że Tomek już stwierdził, że trzeba dawać dużo większe instrukcje, a nie takie malutkie. Ale nie mamy za to na marginesie sklej-, fotografii sklejonego zestawu. Myślę, że sami jak skleicie, będziecie na pewno widzieli, jak to wygląda. Następnie mamy artykuł poświęcony zaprzęgom konnym. No, jak zaprzęgom konnym, to nie wiem, co tu robi testowa wersja za zdjęcie armaty Bofors holowanej przez prototypową przerobioną tankietkę T K S D. Tu mamy właśnie bardzo ładne zdjęcie jaszcza, ale tutaj jest zupełnie typu włoskiego, ale to jest do zupełnie innej armaty. Najprawdopodobniej jest to do armat siedemdziesiąt pięć milimetrów Schneidera. No i tutaj mamy właśnie fajnie pomalowane, właśnie pokazane pomalowanie, jak wykonać właśnie taki przodek wraz na przykład z armatą, czyli trzeba kupić dodatkowo zestaw, do każdej armaty oczywiście musi być przodek. No i reklama oczywiście pracowni mikromodelarstwa w Warszawie, jak i również reklama września. To tyle, jeżeli chodzi o gazetkę. Teraz tak, co znajdziemy w środku? Otwieramy pudełko, mam nadzieję, że będzie to torebka strunowa. Tak prezentuje się cały zestaw.
Część, jedna ramka jest wykonana z ciemno, tutaj zaprzęg konny, z ciemno, posłuchajcie, zielonego plastiku. Konie są dwuczęściowe, składają się z lewej i prawej strony, czyli korpusy kadłuby koni sklejamy ze sobą. I powiem Wam, że prezentują się całkiem przyzwoicie, lepiej na pewno aniżeli w zestawach kawalerii. Zresztą to wyjdzie w praniu podczas sklejania. Powiem Wam, że na pierwszy rzut oka, ja teraz przybliżę kamerę, na pierwszy rzut oka bardzo ładnie się prezentują, zresztą nagrywam unboxing w jakości cztery K, więc będziecie widzieli dużo czasami lepiej detal na tym zestawie, aniżeli na zdjęciach. I tak wygląda z jednej strony, a tak z drugiej. Tu jedynie przed sklejeniem należy te elementy wyciąć, ponieważ one po prostu mogą, to są specjalne technologiczne otwory, takie elementy, wlewki, żeby nie było zapadnięć przy odlewie. Następnie, uwaga, mamy woźnicę. Tego woźnicę ja już widziałem bardzo dawno temu. Jest wykonany z szarego plastiku i bardzo dobrze. Ten plastik widzę się dużo lepiej odlewa w porównaniu do zielonego. Jest to twardy plastik, ale tutaj nogi można spokojnie ruszać. Detal jest naprawdę bardzo fajnie. Widzimy, że jest figurka wykonana naprawdę super. Ja już tą figurkę widziałem na warszawskiej fieście modelarskiej w dwa tysiące trzynastym roku. No i posłuchajcie, czekałem na ten właśnie zestaw. Mam nadzieję, że ta figurka pojawi się jeszcze w kilku zestawach, łącznie z zaprzęgami konnymi, wozami. Dokładnie chodzi o wozy tutaj transportowe. Bardzo fajna figurka, nie ma co narzekać, posłuchajcie. To powiem Wam, nie wiem, do czego ten element służy. Ach, przepraszam, wiem, do czego to służy. To są, posłuchajcie, podstawki pod figurki koni. Po prostu. Podstawka do zestawu, na tym przyklejamy konie, płaskie elementy. I tu proszę bardzo, jest ramka z elementami przodka wraz z elementami uprzęży, ale to nie będzie koniec. I teraz przyglądam się i jestem, powiem Wam, zachwycony. Bardzo czyste elementy odlewy, bardzo precyzyjnie odlane.
Nie jest to fajnie, że ten model nie składa się z pięciu na krzyż elementów, tylko jest bardzo precyzyjnie wykonany. Mamy tutaj również karabin polskiego właśnie wyposażenia Wojska Polskiego. Mamy koła do właśnie przodka. Koła są takie same jak do Boforsa. Mamy elementy tutaj poręcze, posłuchajcie, mamy część uprzęży do konia. Szukam dyszla, ale nie widzę tutaj dyszla, chyba że gdzieś jest. A, jest w kolejnej ramce. I powiem Wam, że prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Widzicie, że elementy są czyste, dobrze mocowane do ramki, nie powinny one sprawić problemu przy wycinaniu, chociaż oczywiście przy tych małych elementach, tak jak tutaj teraz pokazuję elementy piętnaście, szesnaście, czyli poręcze, które przyklejamy do boków siedziska prowadzącego woźnicy, i pozostałe nie powinny nam tutaj sprawić problemu. Powiem Wam, bardzo jestem zadowolony, że wreszcie ten zestaw się pojawił. No tak wygląda z drugiej strony. Przy sklejaniu nie powinno być, powiem Wam, żadnego problemu. Kolejny element. No to mamy tutaj elementy zaprzęgu. No i za chwilę zostaniecie zaskoczeni. Ci, co nie widzieli, a nawet ci, co oglądali jakieś inne unboxingi, zauważyłem, że ten zestaw dodatkowy, jaki jest dodany do właśnie zaprzęgu, bo to jest element zaprzęgu, to jest do jednego konia, do drugiego, tu mamy tę część drugą, to jest po prostu to, co, do czego konie z tyłu są właśnie przyczepione. Do, przyczepione bezpośrednio miękkimi elementami do wozu. No i uwaga, gały odpadają, zafoliowana blaszka z elementami uprzęży, tak, tak, uprzęży do koni, jak i również do Boforsa. Widzicie ten duży taki element, popatrzcie. To są elementy uprzęży, tak samo tutaj mamy łańcuchy, mamy też boczne uchwyty, które mocujemy. To jest element do Boforsa, znaczy tu się, to się przykleja oczywiście do samego przodka, ale to musicie zobaczyć na instrukcji. I powiem Wam, że tutaj Tomek naprawdę poleciał ostro. Jest rewelacyjnie. Jak widzicie, jest taki duży odblask na tym elemencie, ale jest po prostu zabezpieczona folią ta blaszka. Powiem Wam, że robi niesamowite wrażenie i widzę, że Tomek bardzo stara się poprawić, urozmaicić w ogóle, nie robić takich bardzo uproszczonych elementów tej serii zestawów do wargamingu, czyli do gry bitewnej wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. O, tutaj widzicie to, co wspominałem, właśnie te dwa, tu mamy dyszel, a tu mamy takie dwa elementy mocujące, które są ruchome właśnie do zaciągu całego przodka. I powiem Wam, że tutaj chciałbym po prostu pogratulować Tomkowi Kowalczykowi. Moim zdaniem rewelacyjny zestaw. Wielu miłośników polskiej broni pancernej, jak i również w ogóle Wojska Polskiego z okresu przedwojennego, czyli z lata trzydzieści sześć trzydzieści dziewięć, powinni być niesamowicie zadowoleni, happy i powiem Wam wielkie gratulacje. Zestawy są dostępne oczywiście w moim sklepie modelarskim, który mieści się pod adresem w w w kropka tankmodels kropka p l. Ewentualnie taki pełny adres to jest sklep kropka tankmodels kropka p l. Link do produktu znajdziecie w opisie. Bezpośrednio przejdziecie do sklepu. Zapraszam na zakupy. Dziękuję za uwagę. Jeszcze raz gratuluję Tomkowi. Powiem Wam, naprawdę sprawił wielu modelarzom e, frajdę. Wreszcie doczekaliśmy się przodka, a wkrótce w numerze, posłuchajcie, dziewięćdziesiątym trzecim e, będzie, e, można powiedzieć, taczanka z trzema wersjami C K M-u. Będziemy mogli, e, znaczy w trzech pozycjach e, skleić C K M e, i również myślę, że będzie to wielu modelarzy bardzo, bardzo zadowolonych. Dziękuję Wam za uwagę. Jeszcze raz zapraszam do sklepu. Pozdrawiam, trzymajcie się, pa pa.